Cześć wszystkim. Witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie mały spacer po ogrodzie i od razu nakarmimy moje rybki. Jako że mam jednego amura u siebie w ogrodzie, zobaczcie, to muszę mu rzucać sałatę, żeby mi za bardzo roślinności nie zjadał. Zobaczcie, jakie głodne. I cała taka torba, taka torba to starczy na dwa miesiące. I dajemy im jeść. Proszę bardzo, się rzuciły. Zobaczcie. Głodomory moje. Rybki najlepiej karmić z rana, bo później wieczorem to, czy jak nie wieczorem, tylko jak się ciepło zrobi, to już nie chcą za bardzo wypływać, bo siedzą na dnie tam, gdzie woda jest zimniejsza. Bo strasznie nagrzana jest. Zobaczcie, jak ładnie trawy poszły w górę. Takie fajne kitki się tu niedługo zrobią. Ta fajnie poszła tak samo. O, motylek. Zobaczcie, motylek. O, widzicie? Dobra, poleciał. Dobra, idziemy dalej. Wiecie co, jak nie macie w szklarni już pomidorów, to polecam sobie zasadzić w środku jakieś zioła czy coś. Normalnie w jeden dwa dni po wysianiu od razu wszystko mi poschodziło. Także możemy jeszcze się pocieszyć trochę sezonem i, i zawsze sobie coś jeszcze skorzystać z tej szklarni. Ostatnio mamy straszne upały, dlatego trzeba dużo podlewać. Długo, tylko na pajęczyna. Dobra, idziemy do szklarni. Wczoraj w półtora godziny wszystko podlewałem normalnie. Tyle wszystko potrzebuję. Zobaczcie, jak ładnie miskant olbrzymi poszedł w górę. Widzicie? Ma już normalnie, mi się wydaje, że ma ze trzy metry. Zobaczcie. Ma metr dziewięćdziesiąt prawie. I zobaczcie, ile tego miskanta jeszcze jest. Bardzo fajna trawa. Czekam, aż te pióropusze takie powy, powychodzą mu u góry. Fajnie wygląda. A co do szklarni? Dzisiaj zebrałem dwa takie wielkie kabaczki. Już do domu zaniosłem. Papryczki, zobaczcie. Jak ładnie dają radę w szklarni. Ile papryczek na jednym krzaku. Zobaczcie, ile papryczek. No i zobaczcie to, co siałem ostatnio. Ile? Tydzień czasu. Tydzień czasu wszystko wsiane jest. Zobaczcie, jak wszystko poszło w górę. Widzicie?
Taka temperatura jak jest w środku po czterdzieści czterdzieści pięć stopni, to normalnie tak wszystko idzie, tylko podlewać i moment. Zobaczcie, jest po dziewiątej rano. Mamy już trzydzieści pięć stopni w szklarni. Przedwczoraj siałem nasiona tutaj. Zobaczcie, co tu siałem. Legutkę i rukolę. Zobaczcie. Legutka już wychodzi. Rukola już, no takie maluteńkie są, ale to na razie słabo widać. Ale zobaczcie tutaj. Ile? pięć sześć dni temu i zobaczcie, jakie duże już. Także naprawdę, jeżeli mieliście tą zarazę ziemniaczaną, czy jak to się nazywa na pomidorach, i wykosiła wam wszystkie pomidory, to może jeszcze sobie nie czyścić szklarni, nie przygotować pod nowy sezon, tylko sobie zasadzić jeszcze trochę rzeczy do szklarni, jakiś nasion czy coś. I możecie dalej się cieszyć jeszcze sezonem, aż się już tak zimno nie zrobi. A wiadomo, szklarnia to szklarnia, przecież później można zamykać, trochę słońca i się fajnie nagrzeje. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Widzicie? Podejrzewam, że za tydzień czasu tu wszystko już ładnie pójdzie w górę i powychodzi. Tylko podlewać i już. Tutaj widzicie, tutaj sobie na podpisałem sobie od razu, gdzie co jest posadzone. A to widzieliście na ostatnich filmach. O. Także polecam wam sobie sadzić jeszcze siać w szklarni, póki jeszcze mamy, ewentualnie w takich inspektach jak ja tutaj. Też muszę tutaj wyczyścić jeszcze. Wiecie, co się tu dzieje? Także na dniach sobie to wyczyszczę wszystko ładnie i nasieję jakiś rukoli, jeszcze dodatkowych tych, jakichś nasion, żeby jeszcze z tego korzystać. Tutaj sobie zamkniemy już, żeby mi wiatr nie urwał. No i poza tym nic się nie zmieniło. Ogórki. Ostatnio ciężko ogórki takie. Papryczki tutaj na zewnątrz, ale tutaj na, tutaj na zewnątrz słabo rosną. O, chociaż ta jaka ładna, zobaczcie. No, dają radę. Takie wielkie dwa kabaczki dzisiaj zerwałem. Mam je w domu, także będą na leczo. No, także widzicie. Rybki nakarmione. Dzisiaj niedziela, to można sobie odpocząć na rowerek czy coś. Przejdziemy sobie górą. Jeszcze tu się na górę wchodzi. O.
No i taki widoczek na ogród. Pozarastało tutaj wszystko tak, że no. No i to było na tyle. Taki szybki update wam zrobiłem ogrodu. Dużo się nie pozmieniało. No i to było na tyle. Także do zobaczenia w następnym filmie.